Sokół Sieniawa remisuje w końcówce z Wieczystą Kraków jeden do jednego, a z nami jest Michał Fidziukiewicz, zawodnik drużyny gości. Michał, powiedz, jak to jest stracić bramkę w takich okolicznościach?
No, na pewno nie powinno się to nam przydarzyć, bo mamy zbyt doświadczoną drużynę, żeby tracić tak bramkę i przez to punkty. Powinniśmy wcześniej zamknąć ten mecz kilkoma bramkami, bo mieliśmy trochę sytuacji, a tego nie zrobiliśmy i zawsze jak, jak, jak nie strzelasz bramki, no to w końcówce może się coś wydarzyć i się wydarzyło.
To jest kolejny mecz, w którym nie pokazujecie tego, że jednak jesteście faworytem tej ligi, że macie drużynę, która przerasta tą ligę i powinna ją wygrać w cuglach. Kolejny mecz, w którym remisujecie i tracicie ten dystans.
No każdemu się może tak wydawać, że Wieczysta powinna wygrać w każdym meczu po pięć sześć zero, ale tak nie jest i tak nie będzie nigdy w piłce, no bo nie da się wygrywać każdego meczu po, po pięć sześć zero. Yy, Dzisiaj, żebyśmy byli skuteczni, to akurat byśmy wygrali pięć zero, bo mieliśmy naprawdę bardzo dużo sytuacji. Ja miałem dwie dobre w drugiej połowie, mieliśmy dwa razy sam na sam, także no tylko nasza nieskuteczność dzisiaj sprawiła to, że nie tracimy dwa punkty.
I tak jest to kolejny mecz właśnie, w którym brakuje wam tej skuteczności, chociaż z Wisłoką jednak tam były też inne aspekty. Mieliście problemy z grą od tyłu, wasz bramkarz często wybija właśnie w aut. Czy jednak ta jest nie ma na was tak dużej presji, że musicie wygrać, musicie wygrywać te mecze, musicie przewodzić stawce? Czujesz taką presję?
Znaczy na pewno no, tu wszystko jest robione ku temu, żeby zrobić awans. Także no my, my patrzymy na każdy mecz pod tym kątem, żeby, żeby go wygrywać. Robimy wszystko, żeby, żeby tak było, ale no to jest piłka i czasem się dzieją takie rzeczy jak, jak dzisiaj w końcówce.
Cóż, dziękujemy i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Dzięki bardzo.